Mamy bardzo duży problem z bezpieczeństwem na drogach w Polsce i odwrotnie zupełnie na kolei. Kolej jest dziedziną, która jest niezwykle bezpieczna. Dojeżdżamy do celu cali, zdrowi. Nie musimy się martwić, wsiadając do pociągu, czy coś nam nie zagraża. I w miejscu, gdzie te dwa systemy się przecinają, tam gdzie droga przecina tory, niestety zwycięża ta nasza ułańska fantazja drogowa i mamy bardzo dużo wypadków. Samochód w starciu z pociągiem nie ma żadnych szans, dlatego giną tam ludzie, jest bardzo dużo rannych. 1/3 wypadków w systemie kolejowym to tak naprawdę wypadki powodowane przez kierowców. Stąd kolej jest bezpieczna, drogi cały czas bezpieczne nie są i tam, gdzie te dwa systemy się przecinają, mamy tych wypadków bardzo dużo. Najlepszym rozwiązaniem są oczywiście skrzyżowania dwupoziomowe. Jeżeli nie będzie przecięcia torów i drogi, to nie będzie wypadków na skrzyżowaniu. Natomiast nie wszędzie jest to możliwe, czy to ze względu na finansowanie, czy to ze względu na warunki terenowe. Takie przejazdy są i tu musimy bardzo mocno zwracać uwagę i na edukację kierowców, i na świadomość tego, że ten pociąg nie zatrzyma się ani na przestrzeni 10, ani na przestrzeni 100 metrów, że ten samochód zostanie zmieciony z torów i jeżeli nawet znaleźliśmy się w trudnej sytuacji, to trzeba z tego przejazdu za wszelką cenę uciekać. Nawet jeżeli to się wiąże z wyłamaniem rogatek, nawet jeżeli to się wiąże z tym, że wysiądziemy z samochodu i uciekniemy piechotą, to uciekajmy przed pociągiem, bo ten pociąg nie stanie. I myślę, że tej świadomości u bardzo wielu kierowców nie ma i dlatego tak często ignorujemy znak stop, dlatego tak często ignorujemy to migające czerwone światło. Wydaje nam się, że tak jak na drodze może dojdzie do stłuczki. Nie ma szans. Pociąg ten samochód zmiecie z torów. Mniej przejazdów to mniej sytuacji niebezpiecznych, stąd też kolej likwiduje wiele przejazdów, zastępuje je wiaduktami, ale buduje też drogi równolegle, żeby można było dojechać do tego przejazdu, który jest osygnalizowany, gdzie są urządzenia nadzoru, gdzie również pojawiają się kamery, które monitorują zachowanie kierowców. Wiemy z systemu drogowego, że wprowadzenie fotoradaru, wprowadzenie odcinkowego pomiaru prędkości natychmiast uspokaja kierowców, natychmiast temperuje ich wybujałe ego w rozpędzaniu się czy wyprzedzaniu tam, gdzie nie wolno i dokładnie takie samo narzędzie zaczyna działać na przejazdach kolejowych drogowych. Dzisiaj jest takich urządzeń w Polsce kilka, ale plan jest, że mogłoby być nawet ich kilkaset i wtedy liczymy na to, że pod czujnym okiem kamer, pod czujnym okiem systemów nadzoru, które automatycznie spiszą tablice rejestracyjne, kierowcy zachowywać się będą zgodnie z przepisami i po prostu do tych kolizji nie będzie dochodziło. To jest plan i budowy wiaduktów, i wprowadzania tego automatycznego nadzoru, który jest dużą szansą na to, żeby te 50 osób, które w zeszłym roku zginęły na przejazdach kolejowo-drogowych, już nigdy, żeby się ta liczba nie powtórzyła.